Od zawsze sport mi towarzyszył i dzięki temu zrodziła się taka pasja do chęci dążenia takiej estetycznej sylwetki. Jestem zawodnikiem sportów sylwetkowych. Jestem też trenerem personalnym. Pomagam ludziom e, osiągać ich cele, e, poprawiać wygląd sylwetki, poprawiać ich kondycję fizyczną, a na koniec stan zdrowia. Największą satysfakcją dla mnie jest progres moich podopiecznych, który osiągają ciężką pracą przy moim wsparciu. Trening siłowy kształtuje moje życie i pomaga mi walczyć ze słabościami. Kocham to, co robię.